Dzień dobry, Jakub Pierzankowski, Łowicz24, Cafe Bordeaux i naszym gościem jest Rafał Węglik, łowiczanin, który zwiedził bardzo szeroką część świata.
Dzień dobry, witam Państwa.
Powiedz mi, od jak dawna podróżujesz?
Podróżuję od jakichś 7 lat, od kiedy skończyłem 17 lat. Wtedy razem ze znajomymi wyjechaliśmy pierwszy raz autostopem nad morze, nad Bałtyk. Była to zaplanowana i dość bezpieczna podróż, pomimo tego, że podróżowaliśmy autostopem, ale po prostu zatrzymywaliśmy się u znajomego, który był w stanie nas przenocować. Tam spędziliśmy u niego może 4 dni, więc
Bo to są, ty podróżujesz głównie po najniższych kosztach, głównie autostopem.
Tak, zdecydowanie. Podróże autostopem pierwsze są bezpłatne. Zdarzyło mi się chyba tylko raz w życiu, kiedy musiałem zapłacić za autostop, bo po prostu kierowca sobie tego zażyczył. Ale można poznać bardzo dużo ludzi, ciekawych ludzi podczas podróży, z którymi można sobie porozmawiać. Nie podróżuję sam, kiedy lecę samolotem gdziekolwiek sam, czy jadę jakimś autobusem. Zawsze się przydaje jakieś towarzystwo, a w autostopie człowiek...
A jaka była twoja pierwsza podróż autostopem poza granice kraju?
To była podróż, jak miałem 18 lat, jechałem do zamku Neuschwanstein. To jest zamek na południu Niemiec, na granicy z Austrią. Ten zamek z Disneya, gdzie na wstępie leci sobie taka biała wstążka wokół niego. No to tam pojechałem na jakiś tydzień czasu autostopem sam, tak jak...
A więcej było tego typu dziwnych celi podróży?
Tak, było ich całkiem sporo, no wiesz. Generalnie któregoś razu po prostu wyjechałem do Paryża, bo nie miałem tak samo co robić, wiesz, tutaj w Łowiczu. Pojechałem do Paryża, zwiedziłem Paryż i potem tak samo w tym Paryżu, no już, wiesz, wyczerpałem się wszystkie zabytki w Paryżu, więc piszę do mamy SMS-a, no sprawdź, gdzie jest najwyższe bungee w Europie. Ma wertuje internet i wiesz, pisze mi, że w Szwajcarii jest jedno, we Włoszech jest drugie, ale pisze mi, że to w Szwajcarii jest 2 razy droższe od tego we Włoszech, tak? No to jadę do tych Włoch, wiesz, skoczę do bungee, no nie? Dojeżdżam tam w poniedziałek, gdzie skoki są tylko w niedzielę i się okazuje, że muszę spędzić tydzień czasu na miejscu, no nie?
A właśnie jak rodzice reagują na twoje takie osobliwe podróże?
Wiesz, no, moja mama była mocno zestresowana wieloma z tych podróży na początku, ale myślę, że się przyzwyczaiłem do tego, zahartowała się, tak? Po prostu myślę, że teraz się cieszą z tego, że podróżuję. Też są chyba trochę dumni, bo jednak robię coś ciekawszego niż siedzenie w Łowiczu, wiesz.
A ostatnia twoja podróż?
Ostatnia moja podróż autostopem była do Hiszpanii i na Gibraltar.
To było rok temu, w tamtym roku. A taka moja ostatnia rzeczywista podróż, no to wyjechałem teraz do Australii i do Chin. Tak. Poleciałem samolotem do Australii na 3 miesiące, później z Australii prosto poleciałem do Pekinu i tam też posiedziałem 3 miesiące, pracowałem w tych krajach.
I jak urodził się pomysł? Jak się rodzi taki pomysł wyjazdu takiego, no powiedzmy, <laughs> ekstremalnego do Chin czy do Australii?
Ogólnie potoczyło się to tak, że w pewnym momencie zrezygnowałem, przerwałem studia. Studiowałem na SGH, w Szkole Głównej Handlowej. Przerwałem te studia na czwartym semestrze. Stwierdziłem, że chcę wyjechać gdzieś za granicę w celach zarobkowych. Byłem już kiedyś w Francji, pracowałem w Francji przez kilka miesięcy. W tamte wakacje rok temu też podróżowałem trochę po Francji i po Europie Zachodniej, szukając pracy. Wyszło to tak średnio, więc stwierdziłem, że chciałbym pojechać gdzieś indziej. Na początku nastawiałem się znowu na Francję, ale rozmawiałem z kimś i ktoś powiedział, po co będziesz jechał znowu do tej Francji? Wybierz sobie na cel coś ciekawszego, jakąś Kanadę, Chiny, cokolwiek innego. No i wtedy właśnie przyszedł mi do głowy pomysł z Australią, kiedy nie miałem tak naprawdę zielonego pojęcia, jak wygląda życie w Australii.
A jaką miałeś wyjeżdżasz do Australii, jak byłeś przygotowany? Jaką miałeś gotówkę?
No, pieniędzy wtedy jeszcze miałem trochę, bo sprzedałem swój motocykl, generalnie właśnie po to, żeby wyjechać, tym bardziej, żeby się starzał, nie miałoby to sensu go trzymać. Jak byłem przygotowany, no. <laughs> W ogóle nie byłem przygotowany, wiedziałem, że mam śpiwór w domu, tak? Że mam ciuchy, które będą mi potrzebne na miejscu.
A od momentu pomysłu wyjazdu do Australii do momentu wejścia na pokład samolotu, ile minęło czasu?
Od momentu pomysłu do momentu kupna biletu minęło jakieś 5 dni. Od momentu kupna biletu, no to już wiesz, to była bardziej kwestia po prostu tego, żeby kupić bilet tanio, tak? To nie wiem, może to była kwestia około 20 dni. Tak po prostu, wiesz, minęło trochę tego czasu.
A powiedz mi, jak już leciałeś, to myślałeś o powrocie, kiedy on mniej więcej może być?
No, miałem nadzieję, że nie prędko. Nie chciałem wracać, naprawdę. Myślałem, że zostanę tam na dłużej, tak? Myślałem, że wiesz, posiedzę w tej Australii rok, może 2 lata. Wiesz, ogólnie plan na Australię miałem taki, że wyjadę tam. Wyjeżdżałem na wizie turystycznej, na której nie mogę legalnie pracować, więc no, nie jest to nic prostego, kiedy nie możesz legalnie pracować, kiedy łapiesz się każdej roboty na lewo. Ale plan miałem taki, żeby zarobić na studia. Wtedy, jeżeli bym zaczął studiować, mógłbym sobie wyrobić wizę studencką i na tej wizie studenckiej mógłbym zacząć legalnie pracować. Pomysł całkiem, całkiem w porządku, no ale akurat z pewnymi wadami, tak?
I gdzie skierowałeś swoje pierwsze kroki po przylocie?
Wiesz co, jak wysiadłem z metra, bo dojechałem metrem z lotniska do centrum miasta, no to po prostu nie wiedziałem, czy iść w prawo, czy w lewo. Ja wylądowałem w Sydney, tak?
Wcześniej w internecie sprawdzałem lokalizację różnych hosteli najtańszych, żebym mógł się po prostu gdzieś przespać. No i poszedłem do tego hostelu, znalazłem ten hostel, wynająłem sobie jakiś pokój tam 12-osobowy, w którym spałem z innymi ludźmi. Może no nie takimi samymi jak ja, ale też różni ludzie, którzy zwiedzali tam Australię, podróżowali. No i po prostu zacząłem szukać pracy, zacząłem szukać mieszkania, tak? Przez internet, przez Gumtree australijskie, przez...
Mhm. A droga jest Australia?
Bardzo jest droga, no to jest jeden z najdroższych krajów, jakie zwiedzałem. Byłem też w Danii, w której było drogo, no ale Australia po prostu przebija wszystko. W momencie, w którym wynająłem pokój, płaciłem za wynajem pokoju, jednoosobowego pokoju 3000 zł miesięcznie.
Mhm.
No to ja nie wiem, jakie mieszkanie bym mógł po prostu wynająć w Warszawie za 3000 zł, tak?
I powiedz mi, jakie były prace, jaką pełniłeś rolę?
Ogólnie pierwszą robotę, jaką znalazłem w Australii, to było, trudno to nazwać pracą, bo to była praca dla, no praca. Pracowałem dla fundacji charytatywnej, gdzie zbierałem dzieci, gdzie <laughs> zbierałem pieniądze na dzieci z rakiem, chore na raka. Później pracowałem tam niedługo. Później pracowałem przy myciu szyb samochodów na światłach
Mhm.
na ulicy, no i później znalazłem pracę w firmie, która zajmowała się handlem meblami. To była praca czysto fizyczna, po prostu jeździliśmy dostawczakiem, gdzie woziliśmy meble w tej i we w te. Rozładowywaliśmy różne, różne rzeczy, skupywaliśmy meble od banków, od różnych dużych firm, to były głównie meble biurowe.
No i po jakim czasie, w którym momencie rodzi się pomysł, że wyjeżdżam, uciekam z Australii?
W momencie, w którym zaczęły się problemy z płatnością z tej firmy meblowej, po prostu sytuacja wyglądała dziwnie dla mnie, gdyż po pierwszym tygodniu pracy chciałem, żeby dogadałem się z firmą, żeby mi zapłaciła. Pracowałem tam nielegalnie. Dogadałem się z nimi, żeby mi zapłacili. Pytają się mnie po 7 dniach pracy, ile godzin przepracowałem. Ja im mówię, że 46,5. Dokładnie tyle było, no nie? Całkiem sporo, no ale uwierzyli mi. Zapłacili mi co do godziny, co do pół godziny za to, co przepracowałem. Ja byłem ogólnie w szoku, bo myślałem, że oni będą negować to, ile ja czasu tam przepracowałem i tak dalej. Ale po pierwszym tygodniu mi zapłacili bez żadnych problemów i myślałem, że tak będzie po prostu przez cały czas. Byłem naprawdę zadowolony z tej roboty wtedy i wszystko było na dobrej drodze. Ale potem z czasem zaczęły się pojawiać kolejne problemy. Akurat spędziłem tam święta Bożego Narodzenia, szefowie tej firmy czy księgowa wyjechali do Nowej Zelandii na wakacje. Pojawiały się różne problemy z płatnościami. Okazało się, że firma nie ma pieniędzy. Pojawiały się kolejne i kolejne wymówki firmy. Także nie chcieli mi zapłacić i w pewnym momencie zacząłem się zastanawiać, co zrobić, tak? Mogłem albo zrezygnować z tej pracy i szukać czegoś innego i powiedzieć im, no słuchajcie, nie mogę dla was pracować, bo mi nie płacicie i Wiązałoby się to równoznacznie z tym, że nie zapłaciliby mi tych pieniędzy. No to było może około 5000 złotych, tak? No i teraz wiesz, w momencie, w którym mam zrezygnować z 5000 złotych, to nie jest takie proste, tak? Mogłem zacisnąć zęby i pracować dalej, wierzyć im we wszystkie ich wymówki i w to, że po prostu w końcu mi zapłacą. No i tak właśnie zrobiłem, tak? Pracowałem dla nich dalej. Stwierdziłem, że faktycznie mówią prawdę, wiesz, inni pracownicy też twierdzili, że mają problem z płatnościami, ale pracowali dalej, tak? No i wierzyłem po prostu w to, że mi zapłacą.
Zapłacili?
Nie wszystko. Generalnie do tej pory wiszą mi może jakieś 3000 złotych, no ale większość tych pieniędzy, które mieli mi zapłacić, to mi zapłacili, tak? Ale stwierdziłem, że wiesz, wiza mi się kończyła, wiza turystyczna do Australii, która jest bardzo prosta w wyrobieniu, trwa jednak tylko 3 miesiące. Mogłem wyjechać do Nowej Zelandii na jeden dzień, gdzie mógłbym wyrobić sobie następną wizę na 3 miesiące i wrócić do Australii, tak? Tylko że wracać znowu, wiesz, w to samo miejsce, gdzie koszta są jednak no, nieporównywalnie wyższe od jakiegokolwiek innego kraju, w którym mógłbym mieszkać, gdzie, wiesz, nie mam stałej pracy, nie mam pewnych zarobków, gdzie mogą znowu się pojawić problemy, w których, wiesz, gdzie nie chcieliby mi zapłacić. To stwierdziłem, że jednak lepiej wyjechać gdzieś indziej, a miałem tę perspektywę wyjazdu do Chin, gdzie zarobki w Chinach są naprawdę nie gorsze niż w Australii, jeżeli znajdziesz sobie dobrą robotę, a koszty utrzymania, no poza mieszkaniem, mieszkanie w Chinach jest dość drogie, ale koszty utrzymania, jedzenie i życie codzienne jest dużo.
A zanim jeszcze przejdę do Chin, powiedz mi, co zaskoczyło cię w Australii? Czy były jakieś takie, nie wiem, elementy, które cię zaskoczyły bardzo?
Chyba nie. Ludzie, którzy mnie oszukali, wiesz, to mnie zaskoczyło. Nie spodziewałem się tego, że po prostu ktoś nie będzie chciał mi zapłacić, wiesz, pracowałem na Korsyce kiedyś przez jakieś 3 miesiące u gościa, który twierdził, że kiedyś po prostu był w mafii taki, że zajmował się różnymi tematami, handlem narkotyków i tak dalej. I on nie miał problemu z tym, żeby mi zapłacić, wiesz, 10 tysięcy złotych, tak? A tutaj ludzie, którzy wisieli mi naprawdę nie tak duże pieniądze dla ich firmy, przy pieniądzach, którymi oni obracali, nie były jakieś astronomiczne kwoty, tak? Wydawało mi się, że...
A zwiedzałeś dużo Australię?
Nie, wiesz co, nie ruszałem się dalej niż jakieś 100 km od Sydney, bo po prostu nie miałem na to pieniędzy, wiesz. Kręciłem się po Sydney. Wiadomo, że zwiedzałem Sydney całe, wiesz, poszedłem do opery. <laughs> Akurat opera jest dość droga do zwiedzania, więc chodziłem sobie wokół niej, no i zobaczyłem wyjście ewakuacyjne otwarte, którym można było po prostu się wśliznąć, tak? Wszedłem do tej opery tym wyjściem ewakuacyjnym, jakaś kobieta mówi mi, że nie mogę tutaj przebywać. No to poszedłem po prostu w drugą stronę, wiesz, tam gdzie ona mnie nie będzie sprawdzała. No i podwiedzałem sobie operę w ten sposób, sam chodząc wokół niej. I w środku, gdzie opera oczywiście jest dostępna praktycznie tylko z przewodnikiem, są grupy, wiesz, zorganizowane i tak dalej.
I wyjazd do Chin. Co się dzieje dalej w Chinach?
Lecę prosto z Sydney do Pekinu. Ląduję, najpierw mieszkam przez jakiś czas u znajomych, gdzie od razu od pierwszego dnia zaczynam szukać pracy, zaczynam szukać mieszkania.
Szukam pracy.
Znajomi są Polakami?
Nie, dziewczyna jest z Ekwadoru, chłopak jest z Izraela. Ogólnie w Chinach jest mieszanka narodowościowa bardzo, bardzo różna. Ciekawie się tam żyje właśnie pod tym względem, że wszyscy ludzie z zagranicy mówią po angielsku, wszyscy robią albo to, co chcą robić, w czym mają wykształcenie, albo uczą angielskiego, tak? A że ja studiów nie skończyłem, to po prostu nastawiałem się na naukę angielskiego. No i zacząłem szukać tej pracy przy uczeniu angielskiego w różnych szkołach prywatnych, w przedszkolach, przez agencje, prywatnie i tak dalej. Szukałem tej pracy, znalazłem sobie najpierw mieszkanie, za które płaciłem 1200 zł miesięcznie. Pokój, myślę, że dużo lepsze warunki niż to, co miałem w Sydney, więc naprawdę nie było na co narzekać. Mieszkanie dwusypialniowe, dwupokojowe. Mieszkałem z Chinką, która była w stanie mi naprawdę dużo pomóc, wiesz, w ogarnięciu się z tematami takimi jak zarejestrowanie się na policji, co jest obowiązkowe, gdzie sam nie byłbym w stanie tego nigdy załatwić, bo po prostu w Chinach praktycznie nikt nie mówi po angielsku, tak? Tam znaleźć kogokolwiek, kto byłby w stanie ci pomóc z kupnem biletu, czy z dogadaniem się w sklepie, z czymkolwiek, no to jest nierealne po prostu, no.
Jest kluczowe.
To jest kluczowe, istotne, tak, ale to jest naprawdę trudne, no nie? Także z taką Chinką, która mówiła po angielsku, ona chciała się uczyć angielskiego ode mnie również, więc jej to naprawdę odpowiadało, wiesz, mieszkanie ze mną, a ja kiedy cokolwiek potrzebowałem, to mogłem się jej po prostu zapytać, ona czasami mi napisała jakieś chińskie znaczki na kartce.
I po jakim czasie znalazłeś pracę?
Pracę znalazłem po jakimś miesiącu szukania tej pracy. Zeszło mi się dość długo z szukaniem pracy, to prawda. No ale znalazłem pracę przez agencję w przedszkolu, w którym tak, uczyłem angielskiego dzieci w wieku 3 do 5 lat, co według mnie było po prostu nieporozumieniem, bo widzisz, dzieci, które ledwo mówią po chińsku, które nie rozumieją, w ogóle nie zdają sobie sprawy z tego, że jest jakiś inny język niż chiński na świecie, tak?
I naukę angielskiego.
One nie wiedzą, jak wygląda świat, nie wiedzą, jak wygląda nauka języka obcego, nie rozumieją w ogóle, co ja do nich mówię, tak? One, wiesz, nie wiedziały, co się dzieje na tych lekcjach. Miałem 4 asystentki, które mówiły po angielsku, bardzo łamanym angielskim, to nie bardzo kiepsko mówiły po tym angielsku, no ale pomagały mi w prowadzeniu tych zajęć. Nauka angielskiego odbywała się głównie poprzez śpiewanie piosenek, tańczenie, wiesz, czytanie książek po angielsku.
I mieszkałeś w Pekinie.
Tak, mieszkałem w Pekinie, generalnie mieszkałem dość daleko od tego przedszkola, także dojazd do pracy zajmował mi około godziny. Pekin jest bardzo dużym miastem.
A zwiedzałeś?
Zwiedzałem Pekin już 3 lata temu, kiedy pojechałem do Franka Filipowicza. To wtedy pozwiedzałem dość dużo tego Pekinu, no teraz akurat Tak dużo nie zwiedzałem, no po prostu zwiedziłem kilka miejsc, w których nie byłem 3 lata temu, tak?
I też zadam pytanie, czy coś szczególnie zapamiętałeś z pobytu w Pekinie?
Tak. <laughs> Było dużo rzeczy w Pekinie, które były naprawdę godne uwagi. Sama kultura chińska, która się odróżnia od europejskiej diametralnie, po prostu trudno mi teraz wymienić te wszystkie rzeczy. To jest dłuższa rozmowa.
Jedzenie.
Jedzenie. No tak, jedzenie chińskie. Wiadomo, że jest inne. Mamy tutaj w restauracjach chińskich w Polsce taki małą namiastkę tego, jak to wygląda w Chinach, ale to, co jest na przykład ciekawe przy jedzeniu w Chinach, to to jak na stole my tutaj w Polsce po prostu każdy ma swoje danie, każdy ma talerz, na którym ma swoje jedzenie, no i nie wyjadamy komuś innemu z talerza, tak? A w Pekinie, w Chinach jest tak, że ustawiamy powiedzmy na 5 osób jest 7-8 dań zamówionych i danie to jest na przykład kawałki mięsa na jednym talerzu, jakieś warzywa na innym i po prostu każdy sobie bierze na swój talerzyk to, co chce, albo po prostu prosto, prosto do buzi, tak? To jest zupełnie inny klimat, zupełnie inaczej to wygląda i mi na przykład się bardzo podoba, bo no nie wiem, no.
A było coś takiego osobliwego, co jadłeś? Psa?
<laughs> Nie, psa nie jadłem akurat. Widziałem, byłem na takim targu dość słynnym z różnymi pająkami, skorpionami, wiesz, owadami przeróżnymi, ale nie jadłem tych rzeczy, wiesz, ja nie jestem fanatykiem takiego jedzenia. Nie. Nie próbowałem tego wszystkiego, po prostu bałem się, tak?
A powiedz, w jakim jesteś wieku?
Mam 23 lata, 90 rocznik.
I powiedz, jakie zakątki świata już widziałeś? Bo jesteś bardzo młody.
No, widziałem prawie całą Europę, to łatwiej było mi chyba wymienić kraje, których nie widziałem w Europie. Europę Zachodnią widziałem całą, poza Portugalią. Byłem też w Chorwacji, we Włoszech. No, byłem w Chinach, w Australii, w Danii, w Anglii, we Francji, w Hiszpanii, we Włoszech.
A jaką masz teraz koncepcję, bo inaczej, dlaczego wróciłeś z Chin do Polski?
Wracam na studia. Postanowiłem wrócić na studia, bo widzisz, nauka angielskiego w Chinach to nie było moje marzenie. Szukałem też innej pracy. Aplikowałem do pracy, która zajmowała się grami na Facebooku. Praca była dość poważna. Potrzebowali tam Polaka, który mógłby tłumaczyć grę z angielskiego na polski, który mógłby się komunikować z polskimi graczami, po prostu wymieniać z nimi maile, rozwiązywać ich różne problemy, promować tę grę na Facebooku. No i potrzebowali native speakera, który mógłby po prostu różne ich zawiłości rozwiązywać. I widzisz, ja do tej gry myślę, do tej pracy myślę, że się nadawałem naprawdę nieźle. Poszedłem na rozmowę kwalifikacyjną. Rozmowa tak składała się z trzech etapów, gdzie Musiałem rozmawiać z trzema różnymi osobami, to wszystko trwało naprawdę dość długo, ponad godzinę rozmowa kwalifikacyjna. Wszystko poszło w porządku, skontaktowali się ze mną później. Spotkałem się z gościem taką kluczową osobą do spraw rekrutacji, z którą już niemalże mógłbym podpisać kontrakt. No i on mi tłumaczy, że do wyrobienia wizy pracowniczej, która umożliwi pracowanie mi w tej firmie, będzie potrzebował mój dyplom z uczelni i 2 lata udokumentowanego doświadczenia zawodowego. Widzisz, ja w CV miałem napisane, że studiowałem 3 lata, gdzie studiowałem 2. No bo po prostu nie wspominałem tam o geodezji, no nie? Więc można by było pociągnąć, studiowałem 3. Ale tłumaczę, no tam rozmawiałem już z taką Chinką, która pracowała też w tej firmie i tłumaczę jej, że z tymi 2 latami doświadczenia zawodowego nie będzie żadnego problemu, no bo wiadomo, że można sobie wpisać cokolwiek, tak? Nie jest to żaden problem, żeby...
Ale z dyplomem będzie problem.
Ale z dyplomem będzie problem, no nie? No i wtedy ona powiedziała mi, że jeżeli faktycznie będą chcieli mnie zatrudnić, że będą przekonani, że chcą właśnie mnie, będą w stanie mi załatwić lewy dyplom z agencji, która zajmuje się drukowaniem, wyrabianiem takich dokumentów. No ale no to już jest po prostu, wiesz, szanse dostania tej pracy spadły z bardzo wysokich do bardzo, bardzo niskich, tak? Kontaktowałem się z nimi jeszcze trochę, pytałem ich, jaką decyzję podjęli. Nie odzywali się, kupiłem bilet do Polski, następnego dnia napisali mi, że jeżeli przedłużę sobie wizę turystyczną swoją, bo też byłem w Chinach na wizie turystycznej, która też trwała 3 miesiące, jeżeli przedłużę swoją wizę turystyczną, to wtedy będą w stanie rozważyć zatrudnienie mnie, wyrobienie mi tej wizy pracowniczej i tak dalej.
Mhm. A ty już byłeś w Polsce.
A ja już miałem bilet do Polski i generalnie następnego dnia wylatywałem, tak? Bo kupiłem sobie bilet na za 2 dni.
I na dzisiaj od jak dawna jesteś w Polsce?
Więc wylądowałem w środę.
I jaka koncepcja dalej? Wyjeżdżasz?
Jadę do Danii teraz. Muszę na wakacje pojechać do Danii, trochę popracować w Danii. Mam już, powiedzmy, robotę w miarę ogarniętą, bo rok temu pracowałem też w Danii. Jeździłem tam rikszą. Też robota typowo, typowo fizyczna, ale zarobki są naprawdę niezłe, nie trzeba aplikować o pracę. Wygląda to po prostu tak, że idziesz, wynajmujesz rikszę od jednego klienta, który ma tych riksz powiedzmy 100 i idziesz na miasto z tym rikszem i zaczynasz jeździć.
Mhm.
Tak, klienci podchodzą do ciebie, turyści, umawiasz się z nimi na cenę, oni ci po prostu płacą i wiesz, i kasę bierzesz do kieszeni, nie płacisz żadnych podatków.
A powiedz, co podróże dały ci najbardziej cennego?
Prosty temat. Na pewno rozwinąłem języki dość mocno. Wiesz, jak pracowałem na Korsyce, w knajpie, w której nikt nie był w stanie powiedzieć słowa po angielsku, musiałem tam mówić po prostu przez cały czas po francusku, no to wtedy przełamałem tą swoją barierę językową, gdzie byłem w stanie porozmawiać po francusku z różnymi ludźmi.
Bardzo dużo różnych kultur poznałem, mnóstwo różnych ludzi, samego życia, tak? Bo jednak kiedy wyjeżdżasz w ciemno gdzieś i szukasz pracy, próbujesz jakoś sam się utrzymać, nie polegasz na rodzicach ani na innych znajomych, wiesz, wtedy no, człowiek uczy się życia, tak?
No rozumiem.
Uczy się pracować, wiesz.
Czy to jest cenniejsza nauka niż bycie na studiach?
Zaradności. Zdecydowanie. Tylko że widzisz, studia to są potrzebne. Ja się o tym przekonałem właśnie w czasie tej podróży, kiedy to, wiesz, studia, dyplom umożliwiłby mi dostanie wizy pracowniczej do Australii i tak samo umożliwiłby mi dostanie, wiesz, wizy pracowniczej do Chin i tym samym tej pracy, o której wspominałem przed chwilą. Dlatego no, studia jak najbardziej by mi się przydały. Dlatego, wiesz, studiowałem na SGH 2 lata, poznałem mnóstwo ciekawych ludzi, tak samo jak w czasie podróży, więc nie można akurat porównywać, znaczy porównywać można, ale nie można przeważać tych podróży nad studiami w tej kwestii ludzi. No ale nauka na studiach, nie powiem, że idzie w las, że jest bezwartościowa, bo jednak są studia, które naprawdę mogą zaprofitować i się opłacić się mogą w życiu. Ale
A powiedz, czy miałeś jakąś sytuację bardzo niebezpieczną w czasie tych ostatniego pół roku?
znaczy w czasie ostatniego pół roku? Nie, w czasie ostatniego pół roku nie, ale kiedy na przykład byłem w Hiszpanii autostopem, musiałem przenocować w Walencji, przespać się gdzieś w Walencji. No i wyszło tak, że nie miałem gdzie spać, tak? Więc szukałem jakiegoś noclegu, szukałem jakiegoś miejsca, gdzie mógłbym się przespać. Okazało się, że couchsurfing nie wypalił, więc szukałem jakiegoś miejsca na dziko, gdzie mógłbym się ewentualnie w namiocie, czy nawet w samym śpiworze przespać, tak? Wyszedłem kawałek już niemalże za miasto, za taki park, gdzie był opuszczony budynek. Stwierdziłem, że w tym opuszczonym budynku może ktoś być, więc po prostu wspiąłem się na dach, wszedłem ze wszystkimi swoimi rzeczami na dach, no i chciałem się przespać na tym dachu, tak? Wiesz, komary mnie gryzą ciągle w nocy, nie mogę spać, tak? W końcu zasnąłem, o jakiejś piątej nad ranem budzę się, patrzę, jakiś Arab mi grzebie w plecaku, tak? Ja jestem w szoku, wiesz, no totalnie zaspany, budzę się, zaczynam krzyczeć, on ucieka, tak? Wiesz, no, zeskoczył z tego dachu i sytuacja wyglądała tak, że on się zaczął zastanawiać, czy do mnie nie wrócić, no nie? Ja krzyczę, ayuda, ayuda, wiesz, po hiszpańsku pomocy. On wtedy uciekł, no nie? No i zrobiłem szybko sprawdziłem, co mi zabrał, tak? No i zabrał mi telefon, generalnie wszystkie pieniądze, jakie miałem i nóż, który miałem przy sobie, tak? Taki ostry nóż, który naprawdę nie wiem, po co tam wziąłem, no do smarowania masła mi się czasami masłem czasami się przydał, ale no, wiesz, prawda jest taka, że on mógł mnie tam zabić, no nie? I nikt by mnie tam po prostu nie znalazł, no. To była taka sytuacja, w której naprawdę no, było blisko, no nie? Poza tym było w miarę bezpiecznie, no.
Poznałeś bardzo wiele osób z całego świata i powiedz, czy w dyskusjach z nimi pojawiał się temat Łowicza. Wspomniałeś o Łowiczu?
Wspominałem o Łowiczu, często ludzie się mnie pytali, skąd jesteś, to jest takie typowe pytanie, where are you from? I widzisz, kiedy powiem, że jestem z Warszawy, no to może i ktoś wie skąd jestem, tak? No mogę tak powiedzieć, powiedzmy, bo studiowałem w Warszawie. Ale często lubię ludziom powiedzieć Łowicz, bo jednak oni nawet nie potrafią tego słowa wypowiedzieć, więc jest taka ciekawostka, z której możemy się po prostu pośmiać, tak? Tłumaczę im, że jest to miasto, które ma około 30 tysięcy mieszkańców, czego oni, dla nich, widzisz, w Chinach Pekin ma 20 milionów mieszkańców, tak? Pod Pekinem jest miasto Tianjin, które ma 12 milionów mieszkańców i oni twierdzą, że to miasto już jest małe. Rozumiesz? Niektórzy Chińczycy, którzy mieszkają w Pekinie, twierdzą, że Tianjin mający 12 milionów mieszkańców jest mniej, już jest mały, tak? Kiedy miasto, miejscowość, z której pochodzi ktoś, ma milion mieszkańców, to już dla nich jest to niemalże wieś, tak? No 100 tysięcy czy coś to jest po prostu, wiesz, totalna wiocha zabita deskami, tak? Dlatego Łowicz, który ma 30 tysięcy, dla nich takie miasto w ogóle nie istnieje, tak? Populacja Pekinu to jest ponad pół populacji Polski, no nie? Oni mają zupełnie inne wyobrażenie, wiesz, o tym jak wygląda cywilizacja tutaj.
A spotkałeś się z taką sytuacją, że nawet nie w Chinach, tylko w jakimś innym kraju, że tak, wiem, znam Łowicz.
Z jednym gościem generalnie spotkałem się, który kiedyś Łowicz zwiedzał, przejeżdżał przez Łowicz i to nie był Polak, owszem, który po prostu poopowiadał mi o tym, co tutaj widział, że był w katedrze, był tu i tam, pamiętał jako tako to miasto, pamiętał muzeum, pamiętał miejsce, w którym siedzimy teraz. Także niektórzy ludzie Łowicz znają, no ale to była jedna na naprawdę wiele osób, nie?
Dziękuję bardzo za rozmowę i życzę jak najbardziej bezpiecznych kolejnych i dobrych zarobkowo podróży.
Dzięki.